Cześć, witajcie, jam jest Slugger, a mój znajomy to...
DontBeShy.
Don't shy.
I dzisiaj będziemy robić exp farmę na zombiaka, która, przy której możemy użyć ją tak, żeby nie, nie musimy być przy komputerze, czyli możemy zostawić na przykład postać na noc albo na dłuższy czas i postać będzie nam sama expiła.
Ta.
Przydaje się to na serwerach na przykład hardcore, gdzie enchantowane przedmioty są naprawdę, naprawdę cenne. I generalnie sam korzystałem z tej exp farmy cały czas i dość, dość była użytkowa. Mogłem sobie tam enchantować tych z, z przedmiotów dość sporo i zazwyczaj trafiały się dość dobre. No i jest, nie jest to najlepsza exp farma, jaka w ogóle istnieje w Minecrafcie, ale jest y, dobra pod tym względem, że nie musimy być przy komputerze. No, nie, nie ma możliwości, żeśmy padli, chyba że, nie wiem, ktoś przyjdzie i nas zabije, ale to też jest mało prawdopodobne. I generalnie pójdziemy ze Sluggerem y, do jakiegoś mob spawnera i pokażemy wam, jak to się dokładnie buduje. A więc idziemy.
No, rzeczy odłóż.
E, no ja już wziąłem wszystko, co mam wziąć.
Ale masz odłożyć te ważne rzeczy.
Czemu? No wziąłem drewno. No drewno wziąłem.
No, bo jak żeśmy się umawiali?
No wziąłem wszystko, co coś powinienem mieć.
Czyli?
E, kilofy, drewno, jedzenie, trochę torczy, no i to wszystko.
A mówię... No dobra.
<laughs> No, no nie no, będziemy budować samą tą na creative'ie, co nie?
No, no to właśnie nie wiem teraz.
Nie no, pójdziemy bez creative'a, tak na creative'ie będziemy budować, bo nie ma bez sensu co przedłużać.
Bo zgłupiałem. Aha, powiem... No, jeszcze gramy na wersji jeden dwa, nie? Żeby nie było.
Tak właśnie, żeby nie było... Ej.
Weź mnie nie pchaj. Bo chcę...
Aha, bo chcesz skoczyć.
No, tylko mnie nie pchaj. Kurde, ile tu kurczaków. Ej, uważaj, bo jak cię zepchną.
Ups, nie, dobra, muszę zejść normalnie.
<laughs> W ogóle skąd te kurczaki się tu wzięły?
Ups, umrę zaraz jeszcze. To by było śmieszne.
O, żarcie.
Dobra, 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 dobra.
Ja w tą, ja ten świat cały stworzyłem sam na singlu. Po czym potem grałem, y, po tym, po czym grałem potem z kolegami na serwerze lokalnym.
Chodź, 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 chodź.
Na wersji jeden dwa oczywiście. No i teraz potem żeśmy przeczekali te kilka dni, aż wyjdzie oficjalne jeden dwa i zamierzamy właśnie nakręcić takie już filmiki związane z jeden dwa i, i z przyszłymi projektami.
Tak, żeby nie było, nie mam jakiegoś X-raya czy Fullbrighta, po prostu jest błąd w tej wersji, że nawet jak jest dzień, to nawet nie ma pochodni, jest strasznie jasno.
E, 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 to nie tuż było, to tu żeśmy skręcali wtedy.
Aha, no to nie wiedziałem.
No właśnie, i też się właśnie dziwię, że kurde typki z Mojangu nie naprawili tego błędu, tylko wydali oficjalną wersję.
Bo ten błąd był już nawet w wersji alfa, znaczy tym przed wydaniem już ten błąd był i, i nie wiem, ten dwanaście week, coś tam.
No, ten dziwne, to takie dziwną nazwę to miało. jeden, dwa, no dwanaście, W chyba zero osiem A, potem zero osiem B.
Nazwa się wzięła właśnie z tego ósmego weekendu, czy coś w tym stylu, dwa tysiące dwunastego roku.
No i be,
Dlatego dwanaście W zero osiem.
bez sensu właśnie, że ten, że wi- było widać ten błąd, a nie naprawili tego w finalnej wersji.
No, o, o. No reperuj, tu masz kilofa.
Chodź. <laughs> Czekaj, to jest na końcu tunelu.
To jest na końcu tunelu, to jest trochę kawałek.
Dobra, o, lawa.
Ja miałem być już głodny, a mam tylko kurde jajca.
Chciałem chleba, jakbyś chciał.
Albo...
Ale to i tak zaraz. A, lawa ma teraz nowy dźwięk, jakbyście jeszcze nie słyszeli, to... No. Tak jakby, nie wiem. Nie wiem, jaki to dźwięk jest, jakby gulgotało.
Czekaj, ta.
<laughs>
Czekaj, czekaj. E, dobra. E, ja.
A, chyba prawo, mi się wydaje.
Tam, w prawo też mi się tak wydaje. Kurde, noc jest.
Nie mam Optifine'a i generalnie mi się troszkę... Tro... Oj, tu jest woda.
O, tu, tu, tu w lewo. No, o, tu, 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 gdzie ta woda, no to dobrze.
Nie mam, nie mam Optifine'a i troszkę mam o pięć F P S-ów za mało.
Tu potem bym się przekopał do tego tunelu.
O.
E, o, tym tunelem na koniec, przez takie duże pomieszczenie.
O, a teraz jest ciemno. Mimo, że tutaj jest pochodnia, to jest ciemno i ta pochodnia tak jakby nie działa. Mimo, że jest...
No troszkę działają, tak. Efekt mają strasznie słaby. Tu akurat ta działa.
O, ta działa, tamta nie działa. Tamta, co była wygenerowana przez mapę, nie działała.
Lol.
Bo to te, wiesz, co są na tych, nie? Oj, gdzie idziesz? Czy idź?
Fuck, czekaj, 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 zgubiliśmy się znowu. Czy może prosto? Nie, no nie ma... Tu. No dobrze, tu. A ja...
No idzie.
A może tu?
<laughs> A może tu, a może tu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja myślę, że, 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 że...
O, patrz to, ty, ta też nie działa. Ta wygenerowana przez mapę. Ej, to nie tu, to ja żebym polazł.
Tu chyba. Czy nie?
W dół gdzieś trzeba, pamiętam, trzeba było iść.
Tu, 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 dobrze.
O, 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 no tu, tu.
O, zombiaka słyszałem.
O, zombie. Ja też. Zaraz wyskoczy i nas pozabija, ale...
A, i ta X-Farma nie jest najlepsza, tak jak mówiłem, ona jest na zombiakach, ale jest taka, że mo- możemy odejść od kompa, nie musimy tam siedzieć przy tym, żeby, żeby nam to expiło. Jeszcze w innym filmiku pokażemy, jak zrobić taką najwydajniejszą, ale to trzeba być przy komputerze. Tam dość często.
Nie, to tu, to tu, tu, tu.
Tu? Tu, no dobra.
Tu.
Um, um, um.
Oj, oj, oj.
Ciemno.
No i tak, głównie to nam jest potrzebny yy, mob spawner. O, zombie jest. Jeśli mnie nie widzi mnie idiota. <laughs> No to potrzebny nam jest mob spawner w tym...
O! Oro!
Pierdzielaj. To ja tu proponuję, kurde, już włączyć game moda, bo nas zaraz wycisną.
Ja go zablokuję. Yy, tak, no potrzebujemy tak, troszkę kubeczków z wodą.
To ja już chcę ten...
Też sobie włączyłem pięknego game moda. No tak, potrzebujemy dużo tabliczek. K-, najlepiej dwa kubeczki wody, żeby zrobić źródełko nieskończonej wody, ale że jesteśmy na game modach, no to nam to nie będzie potrzebne. I generalnie tak, musimy zrobić jeden spływ, pompę, która będzie pompowała nam zombie na dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy kratki w górę.
Ja proponuję...
Ja tu zrobię drugie pomieszczenie.
Nie, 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 czekaj, to jak tu będzie szła pompa, to ona będzie szła do góry, czyli chyba w tym miejscu gdzieś będzie pomieszczenie ekspienia, tutaj gdzieś.
Ty... Tak, tu... Aha, dobra, no to tam będę robił. Myślałem, że będziemy w inną stronę robić, dobra. To rób tam. Tu. Dobra, tu będzie gdzieś pomieszczenie ekspienia. A tu będzie pompa.
No. Czy jeszcze dalej?
To czekaj, to ta pompa będzie...
W tamtą stronę.
Nie, źle robimy, źle robimy.
Dlaczego?
Tu musi być pompa.
A czemu?
Bo będzie tak, do góry i potem w lewo pompować.
A no faktyko, faktiko.
Musi w lewo pompować.
Dobra, dobra.
Dobra, to więc tu zakleimy.
Fakt, bo to zapomniałem, że jeszcze w lewą będzie szła. Czyli ja na przykład teraz wylewam y, wodę y, no, w tym miejscu i ona tak się fajnie... Oj, oj, oj. O, jest, doszła. O, zresztą mamy jakieś lampki.
Tu będzie pompa, więc... Muszę sobie zrobić taki mały ten, żeby wiedzieć.
Gdzie tam kopiesz?
Nie, muszę zro-, zobaczyć jak to... O, dobra, już wiem. Nie, no już możesz to zakleić.
Zombie się zrespiło. No co to ma być chamstwo? Wyjazd stąd.
Okej, to będzie pomieszczenie. Tutaj jest na linii z tą pompą, jak się będzie kończyć, mniej więcej.
O, właśnie się męczyłem. E, jak ja teraz to przebudowałem, to to idzie tak.
A, będą nam się kamienne schodki potrzebne, albo byle jakie schodki.
Ta, schodki, schodki będą potrzebne. Mm.
No nie, dużo, dużo przedmiotów nam nie jest potrzebne na taką farmę.
Dobra.
Jest, jest,
Czyli tak.
jest, że samym pełna automatyczna farma jest...
To już teraz wylałem trzy źródełka wody. Jedno w tym rogu. Aha, jeszcze ogólnie rzecz biorąc, pomieszczenie musi być... Oj, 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 ile to jest? pięć na pięć. Tak, pięć na pięć. cztery, znaczy dwa... E, dwa klocki od spawnera, nie? W każdą stronę dwa klocki. Tak, bo jak będzie za duże, to tam to się tak dziwnie rozleje.
Aha. Już doszedłem do wniosku, że...
<clears throat> Jak mamy duże, duże pomieszczenie, to trzeba je lekko zmniejszyć, nie?
że ty... Doszedłem do wniosku, że ty będziesz na pełnym ekranie, ja będę na małym, bo ty większość rzeczy robisz.
<laughs> Dobra. To tutaj wylewam dwa następne kubełki wody, żeby tu ładne źródełko było. I jak już sami widzicie, jak tutaj się zrespi potworek gdzieś w tej wodzie i ja tylko wciskam teraz spację, to ta woda mnie tak fajnie kieruje tutaj do pompki i tutaj już będzie dalej system pompowania. System pompowania będzie na dwie kratki. To ja z tym miałem najczęściej problemy. Jak rozpocząć ten system, więc pozwólcie, że się trochę pomęczę.
A no.
Tak, no to nie jest... Znaczy jest to proste, ale trzeba zobaczyć... Wyczaić... Oj.
No będę musiał stawić.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzeba wyczaić, w jakim systemie to dokładnie jest. Tak znaczy w jakiej symetrii... Nie, nie wiem jak to jest. To musi być na, tak jakby przekładane. Raz, dwa.
Tak, bo będziemy stawiać płotki, znaczy płotki, tabliczki, które będą właśnie takie symulować puste klocki, puste pomieszczenia, w których będzie powietrze.
Raz.
Jak zombie będzie na przykład płynęło do góry, to te puste klatki będą dawać mu powietrze i ona nie będzie się dusić. W drodze do naszego, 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 jak to można nazwać, do naszej komory śmierci.
Tak, dokładnie <laughs> można tak to nazwać. Ale to musimy w dół jednak.
No ja tu zawsze miałem problem, żeby rozpocząć to, nie? Ogólnie na teraz y, sam fajnie nas tą pompuje tutaj. Ojoj, tutaj i do schodków. I teraz na schodkach trzeba wylać jedną wodę i drugą wodę. I ta woda tak o. O, i zrąbałem, <laughs> bo nie działa. Kurde. Czyli już coś zrąbałem. Aha, nie, to...
Nie, działa.
Ale tutaj już...
Aha, no widzę właśnie. No i generalnie to, to jak nie...
O, w ten sposób. Właśnie tak jak teraz to zrobiłem. Przed chwilą nie działało i tu trzeba postawić właściwie już dwie pierwsze tabliczki. I teraz widzimy, że ta woda, która tutaj nas przyciąga, tego zombiala, łączy się z tą wodą na schodkach i ona... O, i teraz woda nas tutaj. Właśnie tak.
No i generalnie polega to wszystko na tym, że zombie jak, znaczy, nie wiem jak teraz, bo one mają niby nową inteligencję, ale podobno to działa jeszcze lepiej z tą inteligencją. One po prostu jak są w wodzie naciskają spację.
Bo się popsuło teraz, nie?
Jeżeli to są puste...
No, neutralny klocek się tu zrobił.
Nie. Tak, tak, tak. Jak e, zombie po prostu jest w wodzie, to naciska spację, a że jest jeden klocek przerwy, to po prostu e, przyjmuje tak jakby go następna wiązka wody i płynie cały czas do góry. Chodzi o to, że musimy go wypompować na górę, żeby e, po prostu spadł. I później on spada niżej i zajmuje wtedy... Ma w ogóle praktycznie można go ręką bić. Chodzi tu o to, żeby na przykład nie marnować broni, bo... I żeby szybciej się spawnowało. Tu sobie można zrobić okienko, bo w sumie nie musi być ciemno, ciemno, żeby one się spawnowały.
O Jezu, jak ja plątam.
Wystarczy, że jesteśmy obok.
No i to chyba będzie wyglądać w ten sposób właśnie, o tak jak tu.
Musimy to też oświetlić, żeby przypadkiem.
Czyli ten podajnik trzeba tak jakoś tak rozkminić, żeby to fajnie podawało na zombiego tu, a zombie będzie wciskać spację, od razu będzie szło do góry. No i dalej, o właśnie, oj, oj, oj. Teraz ty tutaj wkraczasz, bo ja naprawdę nie wiem, na jaką wysokość to trzeba teraz robić. dwadzieścia coś kratek. To weź to oblicz.
dwadzieścia trzy. <laughs>
Jakoś tak.
M. Raz. Wiem, co zrobię. Wezmę jakiś klocek. Jakiś, załóżmy.
Hmm.
Wezmę czerwoną wełnę na przykład. Tak. Raz. Oj.
Ja nie mogę tak zrobić. Dobra, to obliczę normalnie.
Nie, no dobra, to ja ci to na chwilę skasuję i będziesz cisnął.
Nie, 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 dobra. Jesteśmy na... Powiedz mi tylko, na jakim poziomie jesteśmy, bo mi to zasłania błędy.
Jak na jakim poziomie? My jesteśmy na poziomie tej, tej, tej tabliczek. A chodzi o poziom ten, ten, czyli jesteśmy na osiemnastym.
Tak, na jakim...
Czyli szczerze to trzeba od siedemnastego liczyć, od siedemnastego, nie?
Aha, na osiemnastym, dobra.
Bo... Ej, siedemnasty.
Osiemnasty. Osiemnasty. Czyli czekaj. Dobra, już ja sobie obliczę, nawet kalkulator sobie włączę.
siedemnasty gościu, bo my stoimy tak jakby, to nam liczy od głowy tak jakby. A nie od nóg, tylko od głowy. Masz?
Dobrze. Tak.
Postać gracza zajmuje dwie kratki i ona nadlicza od tej kratki, co o tu tabliczki są położone.
Na czterdziestym pierwszym. Czterdziesty pierwszy poziom. Czyli generalnie tutaj. Tu już będzie o.
Ty już żeś komorę mm, zabijania zbudowała. Jeszcze jak chujowo. <laughs>
No to tak o tylko zrobiłem.
Na razie jeszcze, no właśnie, tak o, bo to potem wyjdzie w praniu, zależy jaki długi tunel u góry zrobimy. Już zrobiłeś? To taki wysoki ma być?
No.
Coś mi się wydaje, że za wysoko.
No. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy kratki w górę.
O kurde. Nie wiem, no nawet.
Ups.
Na bank?
Um, tak.
A, czekajcie, pozwólcie, że sobie to pozamieniam na co najmniej kobla. Ja mam fobię, nie lubię budować na dircie.
<laughs> Czekaj, to musi być dwa na dwa, nie? Ten tunel na górze.
No.
Tak, i generalnie te zombiaki będzie pompować w lewo, bo w lewo jest nasza komora.
Oj, coś popsułem.
Igor tu robi...
Aha.
Um,
O. Tak. Tak.
o Boże, ja się męczę w tej wodzie.
Tak. Tak. Oj. A, A zrobiłeś już ten tunel?
Nasza pseudokomora.
Bo ja nie wiem do, jak do, jak do,
Też ją trzeba wykopać.
do którego poziomu stawiać te.
Tak, zrobiłem, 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 zrobiłem.
Ej, muzyczka od Minecrafta mi się włączyła, pewnie mnie zagłusza.
Że...
Więc ją ściszę tak gdzieś do pięćdziesięciu procent.
cztery, jeden. Wyłączył w ogóle, ja mam muzykę wyłączoną.
Eee, niech trochę klimatow-, klimacik robi.
I tak twojego pewnie dźwięku nie będzie słychać, albo będzie twój słychać, a mój nie będzie słychać, bo nie da rady tego zrobić.
No wiem, wiem.
Znaczy, da radę, że ciszej, ale to jest... Próbowałem... O, czterdzieści jeden, dobra. Próbowałem, ale to jest jedna kupa. A może zobaczymy, może się pobawię. O, dobra, już zrobiłem tunel. No i generalnie tak, tutaj są tabliczki, które będą pompować na górę. Będą pompować tu, tu zombiaki będą spadać. Będą miały jeden H P. Będą szły do nas, a my będziemy tu stać i je bić.
Ja musiałem cię trochę ściszyć, bo mi subwoofer był lekko. Tak, no.
<laughs> Dobra.
O i znowu dirt, co za gówno.
Pomogę ci, żeby to wieczność nie trwało.
Jak to zrobiłeś?
No kliknąłem.
Wiesz co, nawet na Creative to to fajnie by-, będzie dobry materiał, bo mi się wydaje, że oni tylko skumają, jak to mają zbudować, a sobie będą tam na, potem na singlu robić, nie?
Tak, tak, dokładnie. Ponieważ mieliśmy na początku chcieliśmy robić to normalnie na bez game moda. A pomyśleliśmy, że to by było do, za długie i zbyt nudne. Ponieważ na tej wodzie tam jest straszna męczarnia, bo to trzeba brać tabliczkę, podpływać, brać znów wodę.
Nieskończonego źródełka, tak.
Trzeba brać wodę z, z źródełka, tak? Ed, mogę ci pomóc jakoś, czy sobie poradzisz, to szybko zrobisz?
Już robię. Raz, dwa, trzy to idzie. Pak, pyk, pyk, pyk. No mam Creative'a, no to leci raz, dwa, trzy.
Spoko.
Bo żeby było, gdybym robił to wiesz, normalnie. Tylko mi góry nie zalewam, bo ja przy okazji sprawdzam, czy to jest dobrze, jak ja to zalewam. O, i tutaj na, na, na górze jest też mon-, montanina, bo teraz pytanie, jak zrobić szyby stąd, <laughs> mobki były pompowane tam, nie?
Spoko.
No i każdy chyba normalny by to zrobił w ten sposób, czyli wyrobił źródełko, ale jak sami widzicie, źródełko tak jakby spada w dół i trzeba zrobić coś takiego, pyk, pyk, wylać jeszcze jedno źródełko, ale teraz widzimy, że tamte z tyłu źródełko zrobiło się neutralne i w tym momencie trzeba zabrać stąd też przed chwilą postawione źródełko i to się tak... To się... I to się właśnie zrąbało.
Generalnie tutaj jest dość krótkie.
<laughs> No.
Zrąbało się. Ale generalnie tutaj, jak widzicie, ta, między tym a tym szybem jest krótka odległość, ale jak jest na przykład dłuższa, to na przykład działanie, żeby przekazywało, możemy przedłużać schodkami. Kładziemy schodki, kładziemy następną tą i one po prostu się przedłuża. I one dalej sobie tam płyną. Dobra.
O, to ja mi wyszło.
Sobie, one sobie tu płyną.
Widzicie? Cały czas przekazuję moba tam. I teraz załóżmy, że ja będę mobem. Będę se płynął do góry, cyk, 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 cyk. Cały czas wciskam spację.
Właśnie ch-, chciałem powiedzieć, żeś zainscenizował, jak wygląda.
I teraz na dół i ciach. I tutaj właśnie mob spada, spada. Właśnie, właśnie spada mob i... No i kolory teraz mamy...
Też sobie przelecę.
Właściwie... Możemy tutaj...
Można, można trapdory, można...
Ja się teraz pobawię w stylisty i ładnie to zrobię. Tutaj tak.
E,
Czemu to odstęp? Eee, zrąbałeś. O, w ten sposób, patrz. I cyka. Tylko to trzeba. Można, nie trzeba.
Trzeba to dość dużo oświetlić, żeby nam przypadkiem, na przykład jak jesteśmy na serwerze, nas przypadkiem jakiś mob nie przyszedł i nie zabił.
A. O, ja pamiętam, jak kiedyś zostawiliśmy takiego, znaczy konto takie jedne mieliśmy na serwerze S K K F-a.
Lepiej to jeszcze drzwi zrobić. Zrobię jakieś tam.
Żeśmy sobie zostawiali zawsze na noc, żeby ona nam tutaj potworki respiła. I co ja pamiętam, kurde, że y, tyle żeśmy tych mobów naraz piła, że serwer S K K F-a nie ogarniał, takie lagi były. A właśnie DontBeShy co dwie godziny stawał w nocy i <laughs> przychodził, zabijał moby.
No, to jeszcze inną, inną wersję tego znałem. O, teraz schodki, te schodki, nie. Wezmę normalne schodki. I tak, pomysł sam polega... Oj, wyrzuciłem chlebek chyba. Tu musimy postawić schodki.
I trapdory, nie? Lewo, prawo. Jakoś tak to szło. No ale jak już zrobimy wszystko z kobla, to walnij koblowe schodki i tyle.
Tak, i trapdory lewo, prawo. To bez różnicy.
O, demonstr.
Dobra, ja zobaczę, czy to w ogóle działa.
Twoje zademonstrujemy, czekaj.
Pusz-, puszczę zombiaczki.
A, albo zombie puść, no właśnie. Ale co zrobiłeś? Spierdzieliłeś. Puściłeś zombiego? A gdzie jest zombie?
Nie, no czemu?
A ja nie wiem, czy on tam jest.
Tak, no już odpaliłem spawner.
Ja muszę tam iść, sprawdzić, czy to działa.
Jest, jest.
O, już utknął.
No to idź.
Chyba. No, już utknął. Zrąbałem tutaj. No to chodź sobie przyjdź.
Czemu?
Nie podaję go. Do góry stoi w miejscu i się patrzy na mnie jak na idiotę. No. Tu mam źle
Oj, oj, oj. Tu coś jest źle.
właśnie zrobione i właśnie będę musiał to jeszcze rozkminić to. Weź, możesz go zabić jakoś, nie wiem, ze strzałek albo z czegoś, bo ja zaraz zniszczę coś tutaj.
Już ja zniszczyłem.
Dobra, dobra, gdzie on jest? Popłynął do góry! <laughs>
On go wyrzuciło widocznie. I on sobie płynie. Tylko tam Slugger musi coś dopracować, bo coś źle zrobił. Sobie płynie do góry. Płynie, płynie.
No i już mi to nie pasi tu w ten sposób.
Może ty odwrotnie to kolejność zrobiłeś. <laughs>
A, stąd mi spływa, tak?
Jak coś, to po prostu niżej zrób klocek. No i on sobie spada na dół. Zobaczymy, czy się nie zabija. Kurczę, zabija się. Jeden poziom za wysoko zrobiłem. Ups. Dobra. Skoro się zabija, to trzeba zrobić coś takiego. Podwyżyć.
Może w ten sposób zrobię. No tutaj to już zależy od was, jak sobie to rozkminicie ten podajnik na końcu, bo teraz zrobiłem o w ten sposób. No i chyba ten podajnik teraz będzie trybił, tak jak należy. Co prawda, co prawda, jakby tutaj teraz zombie stało, jakby nie wciskał spacji, to by się zaczęło dusić, ale to w sumie dobrze, jak się sklinuje jakiś mob, to się tutaj udusi, nie będzie klinowo następny. Dziwnie to trochę wygląda, bo to tak trochę niesymetryczne. No ale nic z tym już nie zrobię, bo to tak musi działać.
Oj. To musi działać, a nie być symetryczne.
Tak.
Tu trzeba dość mocno oświetlić.
Teraz ja puszczę kilka zombie i patrzymy, czy będą jechać.
Tak, trapdory.
Okej.
Czekaj.
Gotowy tam? Przyjąć ten hordę zombie?
Tak, tak, tak. Tak.
Stanę sobie na spawnerze i będę je respił. O, wodę żeś tu wylał.
Trapdoor.
Dobra, no to jest.
Trapdoor, trapdoor, trapdoor.
Spierdzielaj do wody. Ty też, kolego.
Trapdoor, trapdoor. Pyk, pyk. O, jak fajnie się zrespiły, dobra.
No, idzie większa fala. Zobaczymy, czy działa. Nie będą się tam u góry klinować, czy coś w tym stylu. No dalej, chłopci, chłopaki, płynąć, płynąć.
Dobra, wyjdź, bo one na ciebie patrzą.
No to co, że patrzą i tak popłynęły już do góry. Nie, one mnie nie widzą na Creative, jak jestem, to mnie nie widzą. One mają tylko to wbudowane w system, że się patrzą na kogoś tam. A tak to mnie nie widzą, bo nawet do mnie nie idą. Ja idę zobaczyć tam u góry polecę, jak to tam wygląda. O, płynę z chłopakami, ej. <laughs>
Ej, one się zabijają. Ups.
Tak?
No. Wszystkie się zabiły. Jeszcze jeden.
No to... No to trzeba klocka wyżej postawić, no. Albo nawet i dwa klocki wyżej.
No to dwa.
<laughs> Jak to wygląda.
Ups. O, ten się już nie zabijają, dobra.
A jak będą schodzić w dół? A, będą nas widzieć i będą nas szły, nie?
Tak, tak.
Ej, no za wysoko, e, nie? Zrób, patrz, zrób tak i potem tak.
A, no chyba, że tak.
Będą schodzić po schodkach.
Po schodkach?
No.
Nie, to chyba musi być... Nie, musi być jeszcze jeden dłuższy do dalej, wiesz? Na sto procent jestem pewny, bo kiedyś to robiłem.
Co?
Musi być taka. Zaufaj mi. Już kiedyś to robiłem, tak?
A co? A, w ten sposób? No i co?
Tak, że, że tutaj trapdory muszą mieć za sobą dwa klocki. To jestem pewny, bo się bugują, wiesz? Musi być o tako. O.
Aha, w ten sposób.
Tak, i teraz dobra, zombiaki.
No, no spoko, tylko znowu postawiłeś ten brzydki...
Znaczy on jest podobny, ale nie pasuje, dobra, zobaczę, czy zombiaki lecą.
No nie lecą, czekaj, pójdę je zrespić.
A czemu nie lecą?
No bo... Złaź zombie na dół.
Aha, okej.
Ło, stary, pa ile tu jest.
Aha, bo to jest otwarte.
Ale idzie ochota.
Czekaj, co tu pochodnie zabierz.
Wyjdź mi stąd, bo ja jej respię.
Czekaj. Ja to zamknę już.
To idę z nimi jeszcze, przez, jeszcze raz sprawdzimy, czy działa. To niech to załatam.
Ja sobie tu będę stał.
No, ty sprawdzaj, czy one żyją, jak spadną, a ja sprawdzę, czy któreś się tam nie klinują.
Sobie game moda wyłączę. Game moda znaczy.
No, żeby do ciebie szły, nie? Szedły, czy szły?
Szły.
Szły.
No i okej, mam zombie.
Chyba, chyba giną.
I generalnie stoimy tak i je zabijamy.
Bo słyszę...
Nie, nie giną, jest wszystko okej.
O, idą do ciebie.
Pewnie, że idą. No i dobra, to już w sumie jest wszystko skończone, ale jeszcze muszę pokazać wam jedną kwestię, żeby to było bardzo automatyczna, czyli tak, żebyśmy nie musieli być przy komputerze, więc zapraszam was na drugą część tak jakby tego materiału. Ze Sluggerem w sumie się już pożegnałem, bo to już nagram sobie sam, więc cześć, pa. Zapraszam do drugiej części materiału.
No.
Cześć, w drugiej części tego poradnika. Do tego, żeby cała exp farma była w pełni automatyczna, a ja mam tu troszkę lagi. Żeby była w pełni automatyczna, musimy... Oj, nie można tego robić. Żeby była w pełni automatyczna, musimy ściągnąć program, który nazywa się Autoclicker. No i ustawiamy sobie dosłownie takie parametry jak u mnie. Wpisujemy na przykład dwieście pięćdziesiąt, bo e, auto-cheat w niektórych, na niektórych serwerach jest auto-cheat, który wykrywa za częste klikanie, czyli takie, które jest niemożliwe dla normalnego człowieka. I, i po prostu trzeba takie ustawić, bo to jest takie w normie. Już nawet trzysta, żeby nie było. I tak, pod F dwa mamy tak jakby naciskanie tego. I pod Escape mamy stop. Więc tak, left button, tu mamy tyle. Ten program nie wiem czemu, ale trzeba wpisać, ile razy ma kliknąć. Ale jak wpiszemy tyle razy, to na pewno nam się to nie skończy. I tak, program sobie minimalizujemy. Ustawiamy dokładnie się tutaj, tak żeby nie rozwalać trapdoorów. I tak, wystarczy się najeść, nie, nie mam nic akurat do jedzenia, to trzeba oświetlić, żeby się moby nam tu nie zespawnowały. Trzeba się najeść. I tak, i odpalamy sobie F dwa. Um, on mi chyba akurat teraz nie chce działać, z tego względu... Aha, mam za dużo ilość wpisane, dobra. I dobra, sobie naciskamy F dwa. Generalnie postać sobie tak klika. I one spadają na dół. I, i ich nie ma ich tak za często, więc one nas, bo jak jest ich dużo, to one mogą nas odepchnąć, chociaż ich fizycznie tutaj nie ma, ale y, jak jest tak często je zabijamy, to po prostu one nas nie, nigdy nie przesuną, exp cały czas leci i na przykład level pięćdziesiąty możemy wbić, ja wiem, jeżeli jest serwer bez limitów, no to w dwie godzinki na pewno wbijemy. Ja na przykład często jak szedłem spać, włączałem laptopa i po prostu mi to samo expiło, na następny dzień miałem tam sześćdziesiąty, siedemdziesiąty level, sobie mogłem tam w spokoju coś ulepszyć. I w sumie to wszystko. W sumie nie miałoby co przedłużać. No i o, leci zombiaczek. Tutaj trzeba się ustawić tak, żeby trapdoorów nie ruszać. To jest trochę muli, ale generalnie jest ok. No, to w sumie byłoby wszystko. Dzięki za oglądanie. Myślę, że komuś ten poradnik przyda. Mam nadzieję, że, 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 że nasze produkcje w ogóle się wam podobają. Dzięki. Cześć, pa.